Cześć, jestem Spider i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. Mieliśmy wybrać się do Netheru, ale zdałem sobie sprawę, że co mi z kwarcu, jak nie posiadam dużej ilości żelaza. Tylko wybierając się na cave, czuję się trochę niepewnie w tej skórzanej zbroi. Żelazo mam tylko dwanaście, więc zrobimy sobie diamentową zbroję. Diamentową zbroję. Nie będziemy sobie żałować, trochę tych diamentów nakopałem. No i robimy sobie klatę. Buty. Mam nadzieję, że starczy mi na całość. Chciałbym jeszcze diamentowy miecz. Tak, wystarczy. Dobra, mamy secik, mamy diamentowy mieczyk. Żelazny sobie odłożymy. I ubieramy się w nasz nowy diamentowy strój. O, proszę bardzo, mamy całą tutaj na dole zbroję diamentową. Zobaczę, czy mogę sobie zenchantować ten miecz. Co on mi da? Ostrość dwa. No i właśnie dlatego też chcę się wybrać do jakiegoś cave'a, bo zużywam ostatnie dwie sztuki lazurytu. Ostrość dwa, zaklęty ogień. No pięknie mi się trafiło. Idę, odłożę te diamenty, które mi zostały. Znowu będę musiał wejść do kopalni i je pokopać. Ze szczęściem jest trochę szybciej, mam oczywiście kilof ze szczęściem, ale kopiąc te diamenty, zobaczcie, ile mam łupkowanego bruku. Także nie przedłużając, lecimy. Lecimy do kopalni, pochodnie mamy. Nie wiem, czy pamiętacie tamto żelazo, które kopałem zejście w dół. Tutaj sobie oczywiście odkładam lawę, a jeszcze szybko odłożę. Na razie do jeziorka, później jak będę miał dużo żelaza, to narobię sobie wiaderek i będę sobie trzymał. W ogóle później to też nie będę musiał aż tak kolekcjonować. Pójdę do netheru, po prostu sobie naprzynoszę. W netherze mamy dużo lawy, naprawdę dużo. No i nie wiem, czy pamiętacie, tutaj chyba to było. O, widzicie? Tam już jest jakieś złoże miedzi i dużo, dużo żelaza. No i chciałbym tu zejść przede wszystkim. Zrobię sobie jakieś schodki. Znając życie, spotkam tam jakiegoś przyjaciela typu creeper. Będę musiał to szybko pooświetlać, ale to nic. Jakoś damy radę. Dobra, teraz sobie zrobimy schodeczki. Muszę się rozejrzeć, nie chcę tak na wariata wskakiwać. Muszę zobaczyć, co tam jest.
Nie chciałbym zginąć na początek wyprawy. Dobra, nie widzę tutaj nic. Pochodnia w rękę i lecimy. Ja to robię tak, że wskakuję, oświetlam szybko dany rejon. O, już słyszę zombiaczka, tam mamy lazuryt, coś co bym bardzo chciał. No, widzę, że ta kopalnia jest duża, będziemy sobie tutaj dużo kopać. Oj, naprawdę dużo jest towaru. Zobaczcie, jeszcze tam na dole jest Enderman. Nie patrzymy się na niego. Będziemy musieli toczyć z nim drakę. Dobra. Z grubsza oświetlone. Oj. Możemy spróbować oczywiście Endermana, możemy załatwić w prosty sposób. Wkopujemy się na wysokość dwóch bloków, patrzymy mu w ślepia i on do nas przyjdzie. Oczywiście Enderman ma wysokość trzech bloków, także nic nam nie zrobi. I my go ciach załatwimy. Piękne dźwięki tutaj są. No, Edzio, gdzie zniknąłeś? Najgorsze jest to, że on teraz będzie na nas polował. Gdziekolwiek on się pojawił. Raczej się nie spalił. No i narobiliśmy sobie kłopotu. Bo on się tutaj do nas oczywiście teleportuje za chwilę. Aczkolwiek chyba gdzieś zniknął. Albo się spalił po prostu. Aha, tu mamy wodę. O, właśnie o tym mówiłem. W wodzie też jesteśmy bezpieczni. Endermany boją się wody. Dobra, załatwiliśmy go. Mamy perłę. Gdzie on się wcześniej zaczaił, to nie wiem. Ale poradziliśmy sobie. Tu jeszcze troszkę oświetlę i biorę się za zbieranie tego całego żelaza. O, i dobra, jeszcze tu na dole. Tam mamy tą zaginioną kopalnię. Chętnie tam wejdę któregoś razu. A teraz zbieramy lazuryt. Mam nadzieję, że ta zbroja wystarczy mi do w razie wybuchu creepera. Małe złoże, trzy sztuki, ale zobaczcie, ze szczęściem mamy ponad siedemdziesiąt sztuk. No i liczę na to, że tak samo będzie z żelazem. Może tutaj sobie wskoczymy. Na razie czymś się podbuduje. O.
I kopiemy oczywiście ze szczęściem. Zobaczcie, trzy złoża, siedem sztuk żelaza. Gdzie to jest następne? Tutaj. Będzie mi to spadać zapewne. Trzymając shift oczywiście podbudowuję się, żeby nie spaść. O, dobra, jesteśmy nad tym. Mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie spadać do naszych rąk. Aby nie jakaś lawa z nad żelaza. No to dopiero by było zabawa. No i dobra, cztery sztuki, dwadzieścia sztuk. Widzicie, ze szczęściem to jest naprawdę szybkie kopanie. Szybkie kopanie, szybkie zbieranie żelaza. Bo bez szczęścia, no miałbym tylko te cztery sztuki oczywiście, tak? Muszę sobie powybierać to żelazo. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Jesteśmy, o, widzicie, woda. Woda z góry. Teraz y, nie wziąłem sobie żadnych bloków. No ale tutaj mam niby całą jaskinię. Dobra, sięgnę, sięgnę. Jedna sztuka. Dobra, lecimy. Tam mam jeszcze żelazo. Zbieramy całe to żelazo. Nie zostawiamy nic. Zobaczymy pod koniec, ile nam się uda tego wszystkiego nazbierać. Bo robiąc farmy automatyczne będę potrzebował zapewne dużej ilości lejów, a na jeden lej idzie pięć sztuk żelaza. Mamy sześćdziesiąt dwa, prawie stak. Dobra, zbieramy. To chyba za daleko się rozpędziłem, jak leciałem z tym oświetlaniem. Teraz wracam i zbieram to, co poomijałem. Węgiel też sobie zbiorę oczywiście. Kopanie węgla daje nam również exp, który przyda mi się do zaklinania. No ale i węgiel również przyda się do przepalania. Myślałem, że trochę wrogich mobów tutaj spotkam. A tu jakoś tak bez niczego, bez walki. Poza tym Endermanem, który chciał nam, chciał nas taktycznie załatwić, ale to niestety taktycznie my go załatwiliśmy. Tu jest kopalnia. Dobra, myślę, że tamtym wejściem można spokojnie wejść i zwiedzić. Tam też będzie parę ciekawych rzeczy. Zjemy sobie jeszcze, tam jeszcze jest pojedynczy blok żelaza.
A tu jeszcze jakoś ciemno jest. O. Dobra, tu mamy kopalnię. Tu mamy kopalnię i tam mamy kopalnię, o ile pamiętam. Nie, tu była woda, o, widzicie? Zostawiłem żelazo. Heh. Nie, tu była woda, dobra. Lecimy sobie tam do tej kopalni opuszczonej. Tam na pewno będą wrogie mopki. Jakie ładne zejście mamy. I pierwszy wróg. Oczywiście do szkieleta warto założyć tarczę. No i dobra, walczymy. O, widzę, że mamy jeszcze na plecach jednego. Zaklęty ogień jest fajny. I szybko sobie oświetlamy tutaj ten rejon. O, tu mamy piękne złoża, zobaczcie. Piękne złoża lazurytu i żelaza. Będę musiał tam pójść. I to koniecznie. Szybko sobie. Co ja tu widziałem? Myślałem, że to diamenty. Ale to trochę nie ta wysokość. Oj, ten cave jest naprawdę potężny. Zobaczcie. Tam jest zombiaczek. Myślałem, że to jakiś... Mieczem oczywiście możemy też zbierać nicie, a nożyczkami pajęczyny. No ale mi są potrzebne nici, a nie pajęczyny. Do czego mi te pajęczyny tak naprawdę potrzebne? Dobra, lecimy w tą stronę. Żelazo w każdej ilości biorę. Miałem robić farmę żelaza, ale stwierdziłem, że w tym świecie nie będę robił farmy żelaza, choć przydałaby się nieograniczone źródło, sprzedaż i w ogóle, ale chciałbym pozwiedzać duże ilości właśnie takich cave'ów. Tu oświetlę. Tam mamy jeszcze jeziorko lawy, tam na dół duże zejście. Mam nadzieję, że nie spadnę. Dużo żelaza, naprawdę. Zadowolony jestem. Już takiej ilości w zupełności wystarczą na pierwsze farmy. Na tłok nie idzie dużo. Tłoki też są potrzebne właśnie do farm automatycznych. Dobra, zabieramy żelazo i uciekamy. Ciekawy jestem, ile już mamy tego żelaza. Zobaczcie, ponad dwa staki. Ponad dwa staki, naprawdę dobry, dobry lód. No to co, teraz lecimy po ten lazuryt.
Myślę, że jakoś tam wrócimy. Oświetlamy, ja to biegam szybko, oświetlam. Nie chce mi się walczyć z tymi mobami. Dobra, obleciałem szybko, przeleciałem. Już mamy jakiegoś szkieleta, proszę mi tu nie przeszkadzać. Panie szkielet, proszę uciekać. No, spal się. Właśnie. Gdzieś mi tu z góry spadł. No ale to nic. W diamentowej zbroi czuję się troszkę pewniej niż w skórzanej. Diamentowa to jest diamentowa. Nic nam tutaj nie przeszkodzi. Tylko dobra, ja tu poleciałem oczywiście na wariata. Tu sobie też oświetlimy jak najbardziej. Proszę mi tu nie przychodzić. Ciachamy to żelazo. Ale chciałbym wykopać ten lazuryt, co tu widziałem, tylko gdzieś mi zniknął. Dobra, zaraz go znajdziemy, namierzymy. Ja jakoś spadłem tu z góry. A tutaj jest, widzicie. Świeci się ładnie na niebiesko. Zapalmy sobie pochodnie. A najgorsze jest to, że niedługo będę musiał uciekać, bo kilof z moim szczęściem powoli się kończy. Nie sądziłem, że tak dużo będzie tego towaru. No ale jeszcze coś tam pokopiemy. O. Prawie trzy staki żelaza, ponad stak lazurytu. Lazuryt jeszcze mamy tutaj. Też sobie wykopię. Miałem wejść do jaskini, a będę siedział i dłubał żelazo. No i złoto oczywiście też. No, tu na pewno nie spadnę. Złoto będzie nam potrzebne oczywiście do netheru. Można prowadzić handel z piglinami, ale również, żeby te pigliny nas nie atakowały, będziemy musieli założyć jakiś element złotej zbroi. Gdzie pan tam mruczysz? Proszę tu być cicho, ja tu pracuję. Nie kopcie tak w taki sposób, bo można się spalić. Można się spalić. Zdarzyło mi się, że wykopałem sobie diament, a nad nim była lawa. No i zobaczcie, chwilę pobyłem w tym cave'ie i już jestem zawalony różnymi rzeczami. Nie wiem, czy jeszcze wykopię. Ostatnie użycia. Dobra, nie ryzykujemy. Będę musiał zrobić sobie enchant z naprawą.
Żeby naprawić ten kilof. No i co? I teraz wypadałoby wrócić do domu. To jest zabawa na dłuższy czas. Ktoś mnie tu atakuje. Muszę wycofać, zobaczyć z której strony. Prawdopodobnie tam. No ale dobra. Uciekamy stąd. Kilof nam się skończył. Myślałem, że trochę dłużej pokopię. A tu się okazuje jednak, że no nie. Chyba przyszedłem stąd, o ile się nie mylę. Zrobimy sobie schodeczki i uciekamy z powrotem do swojego domku. Mam nadzieję, że trafię. Trzeba iść za światłem. Nie tu. Czyli jak nie tu, to uciekamy. Stamtąd przyszedłem teraz, uciekamy w tamtą stronę. Oczywiście będę tutaj wchodził. Wejdę któregoś razu jeszcze i wykopię całą resztę. Kopię całą resztę, może znajdę coś ciekawego. Tylko teraz będzie właśnie zagadka, skąd ja przyszedłem. Tam jest jakieś światełko. O ile pamiętam, to ja tu zaskoczyłem, chociaż tak powoli zakręciłem, ale nie jestem dokładny pewien skąd. To chyba było tutaj. Tak mi się wydaje. Dobra, wskoczymy, zobaczymy. Tak, to było tutaj. Zamurujemy sobie, żeby nam tu nic nie wlazło niepożądanego. Najemy się. No i dobra, i wracamy do naszego domu. No, nawet mamy dzień. Hm, widzicie? Ładnie, pięknie. Lecimy sobie. O, zobaczcie, ładna też diamentowa zbroja. Tam już urosły krzaczki. Dodałem troszkę y, snopów siana. O, trzcina sobie urosła. Zwierzątka troszkę rozmnożyłem. No, będę powoli działał. Tam w środku, w tej oborze, zrobię farmę wełny. Farmę wełny, tylko będę właśnie potrzebował lejki, wagoniki. Miałem wejść do tej kopalni opuszczonej, no ale bez kilofa ze szczęściem nie chcę. Szkoda mi tego towaru marnować na pojedyncze wydobycia. Zobaczcie, mamy trzy staki żelaza i trzy prawie staki lazurytu. No dwa. Będę sobie mógł enchantować. No teraz musimy odłożyć ten kilof ze szczęściem. Może na diamentowym nam się coś trafi z wydajnością, z niezniszczalnością. To by było coś. A teraz y, odłożę sobie Tutaj to żelazo i będziemy to przepalać. Ale właśnie do tego przepalania takiej ilości rzeczy bardzo dobra jest lawa, po którą szybko też pobiegniemy. Tu troszkę łyso jest tam też, ogołociłem to. No będziemy robić tu dróżki, tu jakiś może kolejny budynek. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam będziemy budować. Po kolei jakieś fajne rzeczy na pewno znajdziemy. No i dobra, mamy wiaderko lawy. Lecimy do naszego domku. Tu będzie dróżka zapewne. Tu będzie wejście, tak, tu, tędy, tu będzie rozkrzyżowanie do naszej altanki i do kopalni. A pomiędzy tą drogą będziemy tworzyć sobie inne rzeczy. Na pewno farma trzciny tutaj zniknie ta. Jakaś farma pszenicy, może automatyczna z villagerem, zobaczymy. Coś tam sobie pobudujemy. No i teraz zabieramy węgiel, wrzucamy to wiaderko i wrzucamy to żelazo. Węgiel może przerzucę tutaj na razie. No i jeszcze co wam zapomniałem powiedzieć, właśnie na początku zrobiłem sobie tutaj taki magazyn, bo już tam się zacząłem gnieść. I już mam porządeczek. Porządeczek jest zrobiony. Wszędzie są jakieś rzeczy. Tu mamy enderperłę, odłożymy sobie. Także trzeba sprzątać na bieżąco. Sprzątać na bieżąco, żebyśmy nie mieli bałaganu. Kości przerobię na mączkę kostną. Może nam się przyda. Zaczynam ją już powoli zbierać. Tutaj mamy również nicie. O, też zbieramy. Przydadzą się na łuki czy na inne rzeczy. Zobaczymy. Tu miałem iść po żelazo na poziomie dziesiątym, tylko właśnie wszędzie miałem jakieś cave'y. Ten miecz z tą niezniszczalnością żelazny powiesimy sobie tu. No to zrobiłem sobie zegarek. Cztery sztabki złota, jeden czerwony proszek i mamy zegarek. Powiesiłem sobie, wiem, która jest godzina. No i dobra, żelazo nam się przepala. Będziemy mieli z tego dużo, dużo fajnych rzeczy. Dołożę, bo tutaj nie zapominajmy, że jest sto sztuk się może przepalić na wiaderku lawy. Tak więc mamy trzy staki. Mam nadzieję, że nawet jestem pewien, że w przyszłym odcinku pójdziemy sobie do netheru. Zobaczymy, co tam nas czeka w tym netherze, w jakim biomie się pojawimy. No i oczywiście postaramy się nazbierać jakąś znaczną ilość kwarcu, również ze szczęściem, bo też to działa, to szczęście na kwarcu. I zaczniemy działać z automatycznymi farmami. Może najpierw zaczniemy od farmy trzciny albo od farmy wełny. Także dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!